Nuda to ostatnie, o czym mogły pomyśleć dzieci z gminy Dywity podczas imprezy z okazji święta. Stadion w Dywitach zamienił się na jeden dzień w prawdziwy park rozrywek i atrakcji dla małych i dużych.
Bardzo mi się podoba, wspaniałe atrakcje, dużo ludzi, piękna pogoda, super zabawa.
Bardzo fajnie. Fajna zabawa, fajna inicjatywa, dzieciaki zadowolone.
Przyjechaliśmy tutaj z Olsztyna i czegoś takiego w Olsztynie w takiej skali no na pewno nie, nigdy nie, nie widzieliśmy.
Gminny Dzień Dziecka tradycyjnie zorganizowano w niedzielę, tak by rodzice mogli razem ze swoimi pociechami licznie przybyć na wspólne świętowanie.
Od kilku lat jest to bardzo duże, jeżeli chodzi o frekwencję, wydarzenie na terenie naszej gminy. Gminny Dzień Dziecka. Potrafi przewinąć się przez naszą imprezę kilkaset, a może nawet ponad tysiąc osób. Od jakiegoś czasu staramy się, aby to było wydarzenie organizowane w niedzielę.
Poza licznymi atrakcjami na uczestników czekała również scena, gdzie zaprezentowali się między innymi lokalni artyści oraz wyjątkowy gość Roksana Węgiel.
W tym wszystkim najważniejsze jest to, żeby, żeby mieć jakiś cel, do którego trzeba dążyć. No i te marzenia, naprawdę. E, myślę, że warto wierzyć w marzenia. Ja już kilka swoich marzeń spełniłam, dlatego naprawdę warto w to wierzyć.
Zapraszamy wszystkich śpiewających, tańczących, malujących na dużą scenę, na scenę specjalnie przygotowaną właśnie z tej okazji, również na której zagra gwiazda wieczoru, czyli Roksana Węgiel. Łączymy to wszystko razem, czyli pokazujemy młodym uczestnikom naszych zajęć, ale nie tylko, bo prezentują się również inne organizacje i instytucje, pokazujemy im możliwości, jakie daje właśnie ich potencjał, ich rozwój, ich talent.
W spełnianiu marzeń w karierze pomaga Gminny Ośrodek Kultury, który z dumą promuje młode, regionalne talenty.
Obiecuję, że twój świat nabierze barw i polecisz tam, gdzie cię zawoła wiatr. O, o, o. Obiecuję, że twój świat nabierze barw i polecisz tam, gdzie cię zawoła wiatr. Nauczymy się na nowo śpiać, czekam tylko na znak.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.